Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie.
Karolinka. Wypierdalaj z huśtawki. Chyba słyszysz, co ty pierdolisz w tym momencie? Spierdalaj z huśtawki.
O kurwa! Kurwa, jak do góry!
Jeżeli nie przynosisz dobrych wieści, to radzę ci dobrze spierdalaj.
Nie, Mio z Kirumi i Strider to jest po prostu, jakby jeszcze trzy wszystkie były naraz. O Boże święty.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Usuńcie mnie, bliska, usuńcie mnie.
Dobra, daj mi tego pączka. Teraz to już nie. Sorry, ale to jest mój syf.
Pod numer 666 i tak dalej. Wtedy przyjedzie od razu egzorcysta.
Oh my God.
He did that shit. Guilty as fuck.
What the fuck?
Do not go up there and testify. You're the defendant. Don't say shit. Fuck it.
Zamierzasz tak przeleżeć jak kebab, co
Paragraf 60, kurwo sprzedałeś
Then you have
Let me see you back it up!
Te stary, ostatnio taką fajną laseczkę poderwałem. Kuba, co to za rozmowy? Dostajesz uwagę. Wzywam twoich rodziców na rozmowę do szkoły. Dobra, weź.
Stop. Stop.
Nowy materiał wideo ukazuje prezesa PiS penetrującego Donalda Tuska swoim ogromnym kutasiorem. Wyborcy Koalicji Obywatelskiej są zniesmaczeni.
Nie jestem gejem, debilu.
Putina, kurwę i skurwysyna.
Trash without talent.
No sorry, ale teraz bardzo proszę cię, wypierdalaj!
Jako wojna kaszubsko-śląsko, ludzie.
Do końca koncesji TVN.
Kurwa mać, likwidują TVN7, jest do kurwy nędzy.
Czego kurwa?
Likwidują TVN7.
Że co kurwa?
Catch up on some.
Your hat, please?
But I never take off my hat.
Well, come on now. I bet your parents want a picture of you looking natural.
This is how I look natural.
Kyle, we're taking pictures without hats today.
Brace yourself.
Co? Nie, nie, nie. Dawaj, kutasisz wszędzie, gdzie popadnie i co popadnie, dawaj.
O,
Ja to kurwa kto? Ty to kurwa kto? Ja to kurwa kto?
Ty to kurwa kto?
To bardzo interesujący obraz przedstawiający założyciela muzeum, miliardera, filantropa, myśliciela, człowieka sukcesu, boga seksu, księcia Kutanosa Wielkiego. Co tu się odpierdala?
Hi, we've been trying to reach you about your car.
Not me, though. I think you look like a sexy motorcycle vroom.
Hungry!
He's pulling his cock out!
Te ziemniaki smakują jak woda.
What song are you listening to?
Windows XP Startup Sound 10-hour version.
Thank you.
Shoes raggedy. That's why your mama dead.
A żona pana bije.
Ej! Kurwa, zaraz ciebie będzie biła.
Nie, mówię tylko dlatego, że pan sięga często po alkohol, to może jest pana ucieczka od problemów, od tego wszystkiego.
O, Grażynka z Chicago życzenia przysłała!
Nie widziałem? Wyszedłem sobie jak co dzień rano zrobić kupę. To mój ulubiony moment dnia.
Gdy potrzebowałem, zawsze mnie pocieszał.
Podzielić na 12 to 2, więc Majka wypierdłocipa, zapraszam pierwsza.
Ty przeklęta kurwo, jakim cudem wyszło ci dwa?
Czy ja do ciebie mówię po chińsku?
Siedziałam przy komputerze, było już syno, nagle mi zobaczyłem postać w rogu pokoju, którego trzymał.
Zamknij mu tę pierdoloną mordę dłużej!
Zwierzę domowe. Sarna. Niestety błędna odpowiedź. Żyrafa. Kibel. No, niestety nie.
Yes, I am.
Do you want to die?
Yes, I do. Sonic, take me, sweet dad!
Carving nail side fries.
Nicki will still be the fucking queen of rap, bitch!
Take that! Hold it! Hold it!
Objection!
Take that!
Przyzwyczaiłem się do złego.
Where you're going? Oh my gosh, I'm so horny. Ew. I think it's you. Because you're a pussy.
Perfect. What? If only I could wipe away the impurities.
Is anybody else listening to this?
And make it as beautiful as me.
Fajnie, że pytasz. Gadamy o nowym projekcie. Kto pytał? No przecież ty spytałeś przed chwilą! Nie zesraj się!
Jebany kogut! Ale tu jebie.
Kurwa mać, stary znowu słucha disco polo.
Patrzy się i kurwa, le, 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 przedrzesiasz mnie, kurwo jebana?
Bakka.
I need to be the one.
Potem.
A będzie bolało?
Co ty?
No dobra, tylko szybko.
Uwaga, liczę do trzech. Raz, dwa.
Później na wskutek jakiegoś wygięcia. Ciekawe kurwa jakiego.
Mój dzień był świetny, dopóki nie dowiedziałem się, że ktoś...
Był gol! Nie było! Niby gdzie?
Piździe kur...
Wypierdalaj.
No kurwa, co ty robisz, człowieku? No czy cię pojebało?
Twoja stara jest brzydka, twoja stara jest gruba, twoja stara wygląda jak pterodaktyl.
Na chuj napierdalasz te drzwi, psychopatko jebana!
Dokładnie to samo, co robimy każdej Pinki. Opanowywać świat.
To Pinki jest i mózg, to Pinki jest i mózg.